Rozdział siódmy. Chrystus narodzi się z Maryi, zerwie więzy śmierci, trzymające w niewoli Jego lud i weźmie na siebie ich grzechy. Ci, którzy się nawrócą, zostaną ochrzczeni i będą przestrzegać przykazań Boga, będą mieli życie wieczne. Nieczystość nie ma miejsca w Królestwie Bożym. Alma zachęca do pokory, wiary, nadziei i miłości bliźniego. Moi kochani bracia, widząc, że dozwolonym mi jest przyjść do was, pragnę sam do was przemówić, albowiem jest to pierwszy raz, że, od, że do was przemawiam, będąc dotychczas całkowicie pochłonięty sądzeniem i licznymi sprawami, które nie pozwalały mi was odwiedzić. I nawet teraz nie mógłbym przyjść, jeśli urząd sędziego nie zostałby przekazany innemu, by zamiast mnie panował. I Pan w swym wielkim miłosierdziu dozwolił mi przyjść do was. I przyszedłem, mając wielką nadzieję i pragnienie przekonania się, że ukorzyliście się przed Bogiem i nie ustajecie w prośbach o Jego łaskę, że jesteście przed Nim bez winy i nie znajdujecie się w tak straszli- straszliwym położeniu, jak nasi bracia z Zarachemli. Niech będzie błogosławione imię Boga, że dozwolił mi doznać niezmiernej radości, gdy przekonałem się, że powrócili oni na drogę Jego prawości. I ufam pod wpływem Ducha Bożego, który jest we mnie, że w przyszłości będę się cieszył także z waszego powodu. Jednakże nie chcę, aby radość tę poprzedzało tak wielkie cierpienie i smutek, jakiego doświadczyłem z powodu braci w Zarachemli, albowiem doznałem radości z ich powodu, dopiero przeszedłszy wiele cierpień i smutku. Ufam, ufam, że nie jesteście w stanie tak wielkiej, tak wielkiej niewiary, jak wasi bracia, że nie wynosicie się ponad innych, a bogactwa i to, co przedstawia wartość tylko dla świata, nie są pragnieniem waszych serc. Ufam, że nie czcicie bożków, lecz oddajecie hołd prawdziwemu, żyjącemu Bogu i z nieustającą wiarą wyglądacie odpuszczenia waszych wszystkich grzechów, które ma nastąpić.
Oto mówię wam, że wiele wydarzy się w przyszłości. Jednak jedno z tych wydarzeń jest ważniejsze ponad wszystkie inne. Oto niedługo już Odkupiciel przyjdzie na świat i pójdzie między swoich. Nie mówię, o przyj- że przyjdzie On do was, do nas za swego życia, w swej śmiertelnej powłoce, albowiem Duch nie powiedział mi, że tak się stanie. I nie rozumiem tego, tego, ale wiem, że Pan Bóg ma moc do dokonania wszystkiego, co jest zgodne z Jego słowem. Jednak Duch tyle mi powiedział. Wołaj do tego ludu, mówiąc, nawróćcie się i przygotujcie drogę Pana. Postępujcie Jego drogami, które są proste, albowiem Królestwo Niebieskie jest blisko i Syn Boga wkrótce przyjdzie na świat. I narodzi się On z Maryi w Jerozolimie, w kraju naszych przodków, i będzie ona dziewicą, cennym i wybranym naczyniem. Okryje ją moc Ducha Świętego, że pocznie i wyda na świat Syna, Syna Boga. I pójdzie on, doświadczając boleści, cierpienia i wszelkich pokus, i stanie się to, aby wypełniły się słowa, że przejmie boleści i choroby swego ludu. I przyjmie śmierć, aby mógł zerwać jego, jej więzy trzymające w niewoli jego lud. I weźmie na siebie ich słabości, aby jego serce przepełniło się miłosierdziem przez doświadczenia w ciele, aby przez doświadczenia w ciele poznał, jak może pomagać swoim w ich słabościach. Duch wie wszystko, jednak Syn Boga cierpi jako śmiertelny, aby mógł wziąć na siebie grzechy swoich i wymazać ich występki, mając moc wyzwolenia. I to jest moim świadectwem. Mówię wam, że potrzebujecie się nawrócić i ponownie narodzić, albowiem Duch mówi, że jeśli się ponownie nie narodzicie, nie możecie odziedziczyć Królestwa Niebieskiego. Pójdźcie więc i, i zostańcie ochrzczeni dla nawrócenia, abyście mogli obmyć się z waszych grzechów, abyście mieli wiarę w Baranka Bożego, który gładzi grzech świata i ma moc zbawienia i oczyszczenia z wszelkiej nieprawości. Mówię wam, pójdźcie i nie obawiajcie się, odstąpcie od wszystkich grzechów, które tak łatwo was osączają i prowadzą ku zagładzie.
Pójdźcie i okażcie swemu Bogu, nie, że pragniecie się nawrócić, odstępując od grzechów, że chcecie przystąpić do przymierza z Nim i przestrzegać Jego przykazań, że pragniecie dzisiaj dać tego dowód przez wstąpienie do wody chrztu. I kto to uczyni i będzie odtąd przestrzegał przykazań Boga, niech zapamięta, co mu mówię. Niech zapamięta, że powiedziałem zgodnie ze świadectwem Ducha Świętego, który świadczy przeze mnie, że będzie miał życie wieczne. I teraz, moi kochani bracia, czy dajecie temu wiarę? Wiem, że dajecie wiarę temu, co powiedziałem, i wiem to dzięki objawieniu Ducha, który jest we mnie. I ponieważ macie silną wiarę w to, co wam powiedziałem, wielka jest moja radość. Albowiem, jak, jak wam powiedziałem na początku, bardzo pragnąłem, abyście się znaleźli w tak trudnym położeniu, jak wasi bracia. I przekonałem się, że stało się zadość mojemu życzeniu. Oto widzę, że postępujecie drogami prawości. Widzę, że podążacie drogą, która prowadzi do Królestwa Boga i że prostujecie dla Niego drogi. Widzę, iż wyjawiono wam przez świadectwo Jego słowa, że nie może On kroczyć krętymi ścieżkami, że nie zmienia tego, co powiedział, nie waha się w swym postępowaniu, to i na prawo, to i na lewo, ani też nie przechodzi od dobra do zła. Jego cele pozostają więc niezmienne. Nie pozostaje on w zbezczeszczonych świątyniach, ani też brudy czy nieczystość nie mają miejsca w Królestwie Bożym. Dlatego mówię wam, że nadejdzie czas i stanie się to w dzień ostateczny, że ten, kto jest nieczysty, pozostanie w nieczystości. Moi ukochani bracia, powiedziałem wam o tym, abyście przebudzili się do poczucia waszego obowiązku wobec Boga i mogli kroczyć przed Nim bez winy, abyście postępowali zgodnie z prawem Boga, według którego zostaliście przyjęci. Pragnę, abyście byli pokorni, ulegli i łagodni, litościwi, cierpliwi i wytrwali, stosując umiar we wszystkim, zawsze pilnie przestrzegając przykazań Boga, prosząc o to, co jest wam potrzebne, zarówno duchowo, jak, jak i doczesnie, i zawsze dziękując Bogu za wszystko, co otrzymujecie. Dbajcie, abyście mieli wiarę, nadzieję i miłość bliźniego, i wtedy wasze życie będzie zawsze obfitowało w dobre czyny.
I niech Pan błogosławi was i zachowa bez skazy wasze szaty, abyście na koniec mogli być zaprowadzeni i spoczęli z Abrahamem, Izakiem, Jakubem i innymi świętymi prorokami, którzy żyli od początku świata, mając szaty bez skazy, tak jak oni, abyście na zawsze pozostali w Królestwie Niebieskim. Oto, moi ukochani bracia, powiedziałem wam to zgodnie z Duchem, który daje przeze mnie świadectwo, i moja dusza raduje się niezmiernie ze względu na waszą gorliwość i uwagę, z jaką przyjęliście moje słowa. A teraz niech Bóg Boga spoczywa na was, waszych żonach i dzieciach, niech spoczywa na waszych domostwach, ziemiach, stadach i na wszystkim, co posiadacie, według waszej wiary i dobrych uczynów, odtąd i na zawsze. Na tym kończę. Amen.